To jeszcze energolek i do roboty.
Mógłbyś wreszcie ograniczyć trochę te energole. Cały czas tylko chodzisz i ośmiopaki kupujesz.
Ale ograniczyłem, zobacz, patrz, teraz już nie kupuję ośmiopaków, teraz kupuję czteropaki. Witajcie moi drodzy w piątkowym odcinku. Dzisiaj mam parę rzeczy do powiedzenia, niestety, także bardzo was przepraszam, ale wstęp będzie zdziebko wydłużony, bo są informacje, które muszę wam przekazać. Pierwsza, najważniejsza informacja. dwudziestego ósmego marca odbędą się znowu krakowskie targi terrarystyczne. Cieszycie się? Bo ja się cieszę mega. Chcecie, żeby D J Arachno znowu zorganizował coś? Tylko tym razem grubszego? Damy radę. Słuchajcie, warto jest jechać ze względu na to, że będzie wprowadzone kilka zmian. Z tego co już wiem, będą bilety do kupienia online, także skrócą się kolejki. No i nie zmarzniecie, tak jak na poprzednich targach. <laughs> Także myślę, że warto. Jeszcze niestety nie wiemy, kto będzie na tych targach, jeśli chodzi o wystawców, ale śledźcie kanał, na pewno się dowiemy. Jeśli macie pytania odnośnie targów, piszcie, postaramy się dowiedzieć i odpowiedzieć na wasze pytania. Informacja dla tych, którzy nie oglądali ostatnich Arachno Newsów. Już w niedzielę na naszym live'ie, który startuje o godzinie osiemnastej, odbędzie się licytacja. Przedmiotem licytacji będzie ten oto kanwas, który widzowie stwierdzili, że chcą wylicytować, chcą się o niego bić. Także dajemy wam tą możliwość, lejta się. <laughs> Aukcja rozpoczyna się o godzinie dwudziestej czasu polskiego. Także wszystkich chętnych bardzo zapraszam. Cena wyjściowa to dwieście złotych i to jest cena, którą ustaliliście wy, nasi wspierający i widzowie na ostatnim live'ie. Ze względu na to, że już otrzymałem pierwszy komentarz odnośnie ceny, że coś takiego można zrobić za stówę, okej, ale w Polsce, ja nie mieszkam w Polsce. Ja zapłaciłem trochę więcej. Także to nie ja ustaliłem cenę, a wy. Więc jeśli macie ochotę wziąć udział w tej aukcji, zapraszamy na live'a w niedzielę. Także co, moi drodzy, bierzemy się za to, co jest tematem dzisiejszego filmu, a mianowicie skorpiony. Co się stało z naszym skorpionem? No, mi się przydarzyło to pierwszy raz w życiu. Nigdy jeszcze tak nie miałem, żeby skorpion tak w takim stanie... Zresztą, zobaczcie sami. Ja jestem D J Arachno, a to są nasze skorpiony.
Siemandero. Dzisiaj mamy skorpionowy zawrót głowy. Słuchajcie, jest awaria. Ja zawsze wam powtarzałem, że jeśli będę miał awarię na hodowli, to zawsze wam o niej wspomnę. Najgorsze są te świerszcze, które kupiliśmy dla Franklina i po prostu szlak mnie najjaśniejszy trafia. Masakra. O, od razu lepiej. Mówiłem wam już kiedyś, że jak jest awaria na hodowli, to będę wam to nagrywał. Nie oszukujmy się. Awarie się zdarzają na hodowlach i to jest rzecz normalna, że coś może pójść nie tak. Ktoś może zachorować, ktoś może umrzeć. Niestety drugi raz padło na naszego skorpiona. Ja od razu, słuchajcie, tutaj się rozejrzę po tym pojemniku. Czy nigdzie nie chodzą żadne roztocza, ani nic, bo to też jest do, dosyć istotna sprawa. I powiem wam szczerze, że ja tu nie widzę kompletnie nic, także jest jeden plus. Dlaczego mówię awaria? <laughs> Zaraz wam to pokażę. Wychodź, łośku. Wychodź. Zobaczcie, co się stało naszemu skorpionowi. Wczoraj, gdy mu zwilżałem i on wyszedł, zauważyłem, słuchajcie, wychodź. Wychodź, nocheniu. Wychodź. Zauważyłem ten biały nalot. To jest nic innego, moi drodzy, jak pleśń. To jest typowa pleśń i bardzo mi to nie odpowiada. Zdarza się. Słuchajcie, powodem może być na przykład zbyt wysoka wilgotność. Akurat heterometrus loaticus, który tutaj jest na obrazku, ale coś mi się tu nie podoba. Co ty masz przy otworze gębowym? Może mi się wydawało, może to kawałek włókna był. To są skorpiony, które uwielbiają dużą wilgotność, słuchajcie. Więc przy dużej wilgotności może zdarzyć się coś takiego, jak widzicie na załączonym obrazku, czyli pleśń. No niestety, tak to jest w tym hobby i takie rzeczy mogą się zdarzyć. Najważniejsze to jest to, żebyśmy zareagowali. Ogólnie sytuacja nie jest y, tragiczna, gdyż po prostu z wylinką to zejdzie. Ale na pewno trzeba zmienić, słuchajcie, trzeba zmienić zbiornik. I zobaczcie, ja chyba znam winowajcę. Widzicie to? To są zarodniki grzyba. Słuchajcie, zarodniki grzyba są wszędzie. One są w powietrzu, one są w takim włóknie kokosowym, w torfie. Także no niestety, ale z tym nie wygracie. Jeśli zarodniki grzyba dostaną się do takiego pojemnika, to bardzo mi przykro, ale nic na to nie poradzicie. Możecie tylko wymienić włókno i modlić się, żeby znowu to się nie pojawiło. A jak widzicie, tutaj pojawiły się zarodniki grzyba, a że to jest w jego gnieździe, to po prostu przeszło na skorpiona. Jedyne, co teraz spróbujemy zrobić, Weźmiemy sobie pojemnik, złapiemy go w ten pojemnik i za pomocą zwykłych wacików takich kosmetycznych, em, za pomocą pensety po prostu spróbuję zebrać z grubsza to, co jest na nim. Oczywiście muszę sobie wstać, będzie mi dużo wygodniej. Ciebie, kolego, zapraszam tutaj. Wiem, że ci się to nie spodoba, co się teraz wydarzy. I wcale ci się nie dziwię, mi też by się to nie podobało. Ale niestety, kolego, robię to dla twojego dobra. Także zmaczam sobie takie waciki. Teraz weź go złap. Przytrzymuję sobie takiego <laughs> skorpiona. Bardzo bym chciał go przytrzymać, ale coś mi nie idzie. Patrzcie, co on wyczynia. <laughs> Ciężka sprawa z tym skorpionem będzie, powiem wam, żeby go wyczyścić. Ale z grubsza coś tam zawsze zbiorę. O ja! Z grubsza coś tam zawsze się zbierze z tego jego pancerza. Bo wiecie, jeśli wrzucimy go teraz do nowego pojemnika, no nie, no Loaticus używa. <laughs> Słuchajcie, Telsona na waciku. No po prostu mistrzostwo. Także z grubsza, z grubsza tutaj zbiorę, co się da. Jak widzicie, on się broni, ale to jest normalne, każdy by się bronił. Dzieci jak idą do lekarza, też się bronią przed zastrzykami, prawda? Także tyle, ile się uda, tyle zbierzemy. O, widzicie? On już się ogarnął trochę. Ciach, ciach, ciach. I nie ma co panikować, moi drodzy. E, jedyne wyjście to jest takie, żeby... No tutaj już bardziej chyba nie, nie uda mi się zebrać. Najgorsze, że nie mam jak go sobie przytrzymać. Ale myślę, że tyle wystarczy. Pani D J-owa, jak myślisz?
Myślę, że nie jest źle.
Myślisz, że nie jest źle. No w tym zagięciu i tutaj na, na tym, no tutaj już tym wacikiem nie dojadę. Ale myślę, że, że i tak jest spoko. Wracając do tematu. Co robicie w takim momencie? Możecie zrobić tak jak ja, spróbować zebrać wacikiem yy, z grubsza to, co jest na nim i na pewno zmniejszyć trochę wilgotność. Oczywiście nie przesuszcie skorpiona, bo tu nie o to w tym chodzi, ale zmniejszcie troszeczkę wilgotność w pojemniku. Powiem wam szczerze, że ja jestem, wychodzę, to znaczy ja wychodzę z założenia, że jeśli takie rzeczy się zdarzają, szykujemy nowy pojemnik, przeprowadzamy takiego delikwenta i czekamy na wylinkę. Kolego, ja ci nie chcę krzywdy zrobić. No patrzcie go, no.
Już. Już spokojnie. Także my tutaj mu na pewno już nie będziemy zwilżać, ee, bo to sensu, sensu nie ma. Trzeba przesuszyć troszeczkę. Oczywiście nie zapominajcie dawać mu tej wody, ale nie zwilżajcie po prostu całego torfu. No bo grzyb, jak wiadomo, ciepło, wysoka wilgotność i rozwój grzyba jest murowany. Także co, no już nie stresuj się. Zobacz, tutaj możesz się schować pod, pod tym, no. Możesz się tam schować, pozwalam ci. On już jest tak wściekły. O, i super. I tam sobie siedź. Oj kurde, kolejna operacja, myślę, udana. Także nie panikujcie. Przy wylince na pewno mu to zejdzie. Pamiętajcie, że skorpiony mają bardzo, bardzo gruby pancerz i taka pleśń, no co no, no nie powinna mu zaszkodzić, co nie znaczy, że jeśli byście nic z tym nie zrobili i dalej by miał dużą wilgotność, no to pewnie w końcu by go uśmierciła. No myślę, że jak, że jak wszyscy dobrze wiecie, za duża ilość czegokolwiek każdemu zas- zaszkodzi także. Jeśli widzicie pleśń, zmniejszacie wilgotność, najlepiej przeprowadzić takiego skorpiona, oczyścić z grubsza i czekać na wylinkę. Oczywiście obserwujcie, bo jeśli ta pleśń w- będzie wracała na nim, no to myślę, że takie czyszczenie wacikiem trzeba powtórzyć. Pamiętajcie, skorpion to nie ptasznik, także jak widzieliście, da się go troszeczkę wyczyścić, on się będzie bronił, ale, ale to nie jest poecyloteria. <laughs> Także myślę, że z, ze skorpionem na pewno dużo łatwiej. Także co? Jego na razie nie karmimy, bo karaczany były w jego pojemniku, nie chciał jeść, także jego po prostu zostawiamy w świętym, anielskim spokoju. Co by nie było nudno, Loaticus oporządzony, oczyszczony z tego badziewia, co się na nim pojawiło. Także sprawdźmy, co słychać u naszego Heterometrus silenus, tak? Silenus ex petersii. <laughs> Cholercia, znowu nazwy zmieniają. Zobaczmy, co u niego. Stworzyliśmy mu tutaj pojemniczek, dlatego że ten pojemnik, <laughs> no nie, nie, to, to taki mały niewypał z naszej strony ten pojemnik. I chcemy ustandaryzować pojemniki, dlatego tutaj mam nowy. Oczywiście szybka rewizja, no są skoczogonki, mnóstwo skoczogonków, także to jest na plus. Powiem ci, pani D J-owa, że jeśli tutaj jest tyle tych skoczogonków, to ja się zastanawiam, czy tej ziemi trochę mu nie przerzucić, wiesz? Jak myślisz? Troszeczkę ziemi mu przerzucimy. Także zobaczmy, co u tego kolegi słychać. Obejrzyjmy korek. Nie, nie widzę tutaj żadnej grzybni ani nic, także stary korek ląduje <laughs> do nowego pojemnika. Aha! Przebiłem się przez niego pensetą. Tak może być? Nie, bo tu, tu jest przód. To z tej strony. O.
Dokładnie.
Tak, tak jak teraz. Dzień dobry, kolego. Dasz się złapać, czy nie, nie dasz się złapać? Dasz się złapać, ale ty jesteś, kurczę, normalnie petarda jesteś, nie? Grubas jesteś. No, ale nie, sporo tu z tych, tych skoczogonków. A skoczogonków szkoda, bo jak wiecie lub nie, najlepsza ekipa <laughs> czyszcząca, jaka może być.
Kolejny skorpion, z którym będę miał problem, żeby go złapać. O kurde! No ty to jesteś taki, powiem ci. <laughs> Bój się, bój się. Ciach. No, jesteś taki agresorek, powiem ci. Fajny jest. Także widzicie, nasz Silenus ma się nieźle, rośnie. Poczekaj, to ja potrzebuję jakąś łyżeczkę, troszeczkę zebrać tych skoczogonków. A się tam schowa, patrz ta cwaniaczka. Nie potrzeba ich dużo, bo one się tak czy siak, moi drodzy, szybko rozmnożą w takim terrarium. Tutaj na pewno w tym mchu też tego siedzi od groma, to ten mech też mu wrzucimy, bo skoczogonki bardzo fajna sprawa. Posprzątają za nas, że tak to ujmę. I fajne jest, bo w pojemnikach właśnie takich, gdzie jest wysoka wilgotność, tak jak Silenus na przykład, czy, czy inne e, Petersiak, czy inne heterometrusy, one potrzebują dosyć wysoką wilgotność, bo to są okolice osiemdziesiąt procent. Także skocz ogonki mnożą się jak szalone, bo skoczogonki też potrzebują wil- wilgotność, więc... Ej, naprawdę, szkoda tego teraz wyrzucić, tego torfu. Zobacz, ile tu skoczogonków jest. Czyli co? Może zostawimy ten pojemnik jako kolonię skoczogonków, co? Dobra, myślę, że, że tyle starczy. Skoczogonki naprawdę, naprawdę porządna, porządna ekipa sprzątająca. Bardzo porządne chłopaki. A, naklejka. Bym zapomniał. Znowu muszę naklejki przerabiać przez te zmiany nazw. Bo tutaj jest napisane Petersi. A on już Petersi nie jest. Ciach. I naklejeczka wleciała. Także co? Zamykamy kolegę. Jego też nie będziemy karmić, bo on nam jeść ostatnio nie chciał. Ale żeby nie było nudno, sprawdzimy też, co u naszych dwóch z grupówki. No i fajnie, cześć chłopaki. Chociaż mam nadzieję, że wy nie jesteście same chłopaki. Ale też zobaczcie, jakie beczułeczki. Hihi. Ja wam troszeczkę zwilżę, bo już wam tutaj wysycha. A nieraz pytaliście mnie, prosiliście, co tam u skorpionów, że za, za mało skorpionów. Także w związku z tą akcją z Loaticusem, że taka przypadłość jak pleśń mu się zdarzyła, stwierdziłem, że wam zrobimy taki oto update'cik. A te, te skorpiony to już takiego, powiem ci, dorosłego kraka chyba już by dały radę, nie?
Myślę, że tak.
Nie, one takie beczki są, że kurczę, ja nie wiem, czy one w ogóle zjedzą. Nie? Łobuzy. Cześć. Ty druga beczka. Cześć, beczko. Hmm, fajne są. Skorpiony, bardzo, bardzo fajna sprawa. Gorąco polecam. Także nasza grupóweczka dwóch sztuk ma się Nieźle. I sobie tutaj żyją jakby nigdy nic. Żeby nie było, że nie robili, nie zrobiliśmy żadnego feedingu, to spoko, nie martwcie się. Ja wam feeding zaplanowałem. Tylko w tym wypadku bez obiektywu makro raczej się nie obędzie. Na live'ie kilka osób pytało mnie, co u naszego Hadrurus arizonensis i czy nadal żyje. Jak widać, żyje. I ma się naprawdę nieźle. Myślę, że dobrym, dobrą opcją będzie przepięcie się na obiektyw makro, aby się do niego zbliżyć, bo na tym obiektywie to jest raczej maks, co możemy osiągnąć, a naszykowałem mu karaczanka. Na pewno chętnie zje. No i jest nasz Hadrurus, ale on jest fajny. Zobaczymy, czy zje. Ja teraz przejąłem kamerę, a pani D J-owa mu spróbuje dać karaczana z pensety. Zobaczymy, czy nam się to uda, ale byłoby super. No. Dawaj, dziada. Ale on jest wariat. Nie chcesz jeść? Nie uciekaj. To jest najgorsze, co możesz zrobić. Dobra, rzuć mu może, o. Jest, jest, jest! Najważniejsza teraz ostrość, którą gubimy przez to, że on biega. Co on robi?
Nie wiem.
Powiem wam, że nagrywanie mak- makro w momencie, kiedy skorpion biega jak szalony, graniczy po prostu z cudem. Złapał drugiego. Aj, dziabnął dziada! Zrobił mu dziab dzidą. Ostrość! No fajnie to, to fajnie to wygląda, serio. W każdej szyb-, w każdym szczypczyku trzyma sobie jednego karaczanka. Grubo. Ale powiem wam, że uchwycenie na obiektywie makro jest wyczynem, zwłaszcza jak coś biega i się rusza. Uciekł ci. Oho, zaczął jeść. No powiem szczerze, że te zbliżenia mi się podobają. Fajnie by było go teraz troszeczkę odwrócić. O, i to ujęcie mi się podoba. To jest naprawdę fajne ujęcie. Jak tak patrzę, jak on je, to sam się głodny robię. Mega to wygląda. Ale on musi się tyle ruszać. Biega z jedzeniem w pysku normalnie, no. Mama nie mówiła, że nie wolno się bawić jedzeniem? Nie baw się tym jedzeniem. Ja wiem, światło mu przeszkadza. Tego jestem pewien. Ale ty jesteś zachłanny.
Dziabnij go, dziabnij go, dziabnij go. Dziabnij go, on się jeszcze rusza. No zachłanna bestia. Polecam, naprawdę fajny skorpion, bardzo aktywny, no i jak widać, to nie heterometrus, zawsze chętnie je. Już się nie mogę doczekać, jak przejdzie wylinkę i będzie większy i w ogóle to makro wtedy będzie turbo kozackie. No powiem ci, pani D J-owa, że normalnie aż szkoda by było przerwać nagrywanie teraz. No szamie. Powiem ci, że jak patrzę na to, to stwierdzam, że ja mam skrzywioną psychikę. Bo on go zjada żywcem, a mi to sprawia przyjemność. Obserwowanie jak je. No. Znaczy, że jest coś ze mną nie tak?
No, wszystko w normie.
Wszystko w normie. No to najważniejsze. Także już wiecie, co słychać u naszych skorpionów. Ja wiem, że ten odcinek nie był turbo kozakiem i e, nie jest turbo mega długi. Aha, pani D J-owa wrzuci mu jeszcze jednego. To poczekaj, poczekaj, poczekaj. Oddalę się trochę z obiektywem, żeby szerzej ostrość była. Zobaczymy, czy, czy złapie trzeciego. Nie. Bo nie ma trzeciego szczypca, wiesz? Pewnie dlatego. Ale znajdzie sobie go później. Także co, moi drodzy? Pamiętajcie o giełdzie dwudziestego ósmego marca, na której bardzo prawdopodobne, że również będzie specjalna akcja. Także śledźcie kanał. Myślę, że bardzo możliwe, że do zgarnięcia będą fajne nagrody. A ja ganiam dalej skorpiona. Pamiętajcie, do końca lutego obowiązuje Was rabat w sklepie Pająka Mirka, także na hasło D J Arachno i jego ptaszniki przy zamówieniu otrzymacie dziesięć procent rabatu. Promocja trwa do końca lutego, także śpieszcie się z zakupami u Pająka Mirka. Oczywiście Ciebie, Rafałku, mocno, mocno i gorąco pozdrawiam. I co, moi drodzy, jeśli film ze skorpionami Wam się podobał, zostawcie nam łapkę w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i nacisnąć dzwoneczek, aby nie pominąć nowych filmów, a uwierzcie mi, warto śledzić, bo będzie mega. Jeśli chcecie nas wesprzeć, zapraszamy do strony Patreon, tak samo jak i do wsparcia YouTube'a. Jeśli macie ochotę wesprzeć nas jednorazowo, zapraszamy do strony PayPal. Wszystkim wspierającym bardzo, bardzo dziękujemy. A my widzimy się już na niedzielnym live'ie, na którym odbędzie się specjalna aukcja naszego kanwasa. Trzymajcie się, kochani. Pozdrawiam. Hej!
Proszę, ja myślę, że to będzie lepszy pomysł. Proszę, magnez. Proszę, kalcium.
Magnez B sześć. Kalcium. Ty się w doktora bawisz? Boże, jak tak dalej pójdzie, to tylko nie rób mi lewatywy.